Cześć, witam na kanale Knife Division, ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj przechodzimy do kolejnej latarki i będzie to latarka Convoy M21E. Zapraszam. Tak się prezentuje nasza latarka. Korpus zrobiony jest z aluminium. Tutaj już nie mamy takiego trudnego oprogramowania, jakie mieliśmy w poprzedniej naszej latarce, czyli w Wurkosie TS11 Mini. Tutaj jest to dużo, dużo prostsze. Fakt faktem też są kliknięcia, ale tych opcji jest już dużo, dużo mniej. Latarka ma 2000 lumenów, zasilana jest ogniwem 21700 i jej wodoodporność to IPX8, czyli z tego, co udało mi się wyczytać, jest to wodoodporność powyżej 1 metra, czyli taka jest dosyć, jednak jakby nie patrzeć, dosyć mocno wodoodporna, czyli w przypadku jakiegoś deszczu nie musimy się martwić o to, że coś nam się tutaj może zalać i faktycznie, bo jak sobie latarkę rozkręcimy, to mamy tutaj dodatkowe takie o-ringi, o, możecie tutaj zobaczyć, które gdzieś tam nam zabezpieczają tą latarkę przed tym, żeby woda dostała nam się do środka. Przychodzi w takim zwykłym białym kartonowym pudełku, żadnych fajerwerków, dlatego nawet Wam go nie pokazuję, bo to nie ma sensu. Latarka raczej z tych większych, cięższych, no bo jednak z ogniwem mamy 232 gramy, więc to dosyć sporo. Porównując ją tak nawet wielkościowo do poprzedniego, no to naprawdę różnica dosyć spora. Więc jeżeli chodzi o noszenie jej w jakiejkolwiek nerce, to już raczej odpada, chyba że macie naprawdę duże nerki. To jest raczej latarka do plecaka, do samochodu, noszenie jej na pasie spoko, w jakiejś tam ewentualnie jakiejś kieszeni albo coś takiego, czegoś dedykowanego pod latarki. Jeżeli ktoś naprawdę często światełka używa, to na pewno mu się przyda. Opcji klikania jest dosyć sporo. Możemy sobie to przestawić na tak zwane rampy, czyli przytrzymanie będzie powodowało przeskok, albo mamy płynną stabilizację, czyli w sytuacji, kiedy włączymy sobie latareczkę, przytrzymujemy przycisk i ona nam się rozświetla tak naprawdę. O, teraz daje sygnał o tym, że osiągnęła górny pułap, ten najwyższy w zasadzie. W momencie, kiedy ją wyłączymy, włączymy, ona zapamiętuje ostatnie ustawienie. Możemy sobie znowu przytrzymać. Schodzi nam do minimum, znowu błyskiem daje znać o tym, że zeszła na minimum. Wyłączamy, włączymy ją znowu i ona znowu odpala się w tym trybie, na którym zakończyliśmy nasze świecenie, że tak powiem. Ma możliwość zablokowania tego przycisku, czyli dziesięciokrotne kliknięcie powoduje, że ona się zablokuje. Żeby odblokować, znowu trzeba 10 razy kliknąć. Ja Wam w ogóle tutaj później wrzucę instrukcję do niej, żebyście sobie to mogli zobaczyć, jak to dokładnie wygląda.
Ma też opcję stroboskopu, czyli potrójny klik. O, i mamy stroboskop. I jak ją z trybu stroboskopu wyłączymy i włączymy od nowa, to ona odpala się na tej naszej najniższej rampie. Dodatkowo mamy sznureczek, żeby się nam gdzieś tam można sobie o rękę chwycić i o psztryk, żeby nam nie uciekła gdzieś daleko. Tutaj już niestety nie mamy czegoś takiego, że na wyłączonej latarce mamy jakieś światło, które nam pozwoli ją znaleźć w ciemności. Więc tutaj już taki, to tak, no nie to, że może minus, bo to już też może tak nie doszukujmy się aż tak na siłę, bo to też tak naprawdę wiele latarek tego nie ma, więc to, że jakieś latarki to mają, to fajnie, ekstra, super, ale też nie wszystkie. Musicie po prostu pamiętać o tym, że jak skończycie sobie nią świecić, to od razu trzeba ją gdzieś tam na miejsce odłożyć, żeby nam się nie zgubiła. Tym bardziej, jeżeli macie czarną, tak jak ja, ale jest też opcja kupić ją w kolorze srebrnym, więc w sumie na jakieś takie nocne wypady myślę, że ta srebrna będzie trochę lepsza, bo będzie po prostu bardziej widoczna. Ja wziąłem czarną, no ryzyk, fizyk, raz się żyje. Głowica duża, bo tu mamy 4,5 cm. W porównaniu z Wurkkosem, no różnica dosyć, dosyć duża. Jest uważana za jedną, a przynajmniej z tego, co przeczytałem na grupach, to też nie jest moja opinia, bo ja na latarkach też tak w sumie nie wypowiadam się za bardzo, która tam jest najlepsza, która tam coś tam. Ja tutaj jestem użytkownikiem, jak już Wam mówiłem przy recenzji Wurkkosa, ale z tego, co tak zdążyłem wyczytać na latarkowych grupach, to jest uważana za jedną z najlepszych, bo tam w zasadzie przewijały się trzy modele, ale Convoy jest uważany, konkretnie ten model M21E, jest uważany za jednego z najlepszych budżetowych, zaznaczam budżetowych, szperaczy. No i przy tej diodzie SFT40 tutaj sobie wziąłem w kolorze 6500K, bo bardzo lubię białe światło. Mam też wrażenie, że białe światło w terenie trochę lepiej odwzorowuje to, na co patrzymy, a mam takie trochę wrażenie, że pomarańczowe światło trochę nam zakłamuje, ale to jest moja opinia, proszę się też nią tam za specjalnie nie sugerować. I na tej diodzie SFT40 ma podobno 2000 lumenów. Wiadomo, w tym trybie najmocniejszym im mniej światełka, tym tych lumenów mniej. To teraz zobaczmy sobie, jak to świeci w terenie nocą. Jedziemy. Witam Was serdecznie, jesteśmy w terenie i przetestujmy sobie naszego konwoja. Dobra, zaczynamy sobie od, czekajcie, sobie zejdę na minimalny. Dobra, jesteśmy na minimalnym. <laughs> Znowu nam telefon troszeczkę zakłamuje, nie jest aż tak jasno, ale już widzimy, że latarka dosyć mocno skupia się na tym środkowym punkcie i delikatnie, tak wydaje mi się, tak w moim odczuciu, delikatnie doświetla boki. Teraz polećmy sobie na maksymalny, znaczy stopniowo. Ok. Jest już dużo jaśniej, już dużo dalej możemy poświecić.
Ok, i mamy górny punkt. I znowu doświetla nam dosyć mocno. Przejdźmy się kawałek. Zaraz wam chcę zobaczyć, czy tam dalej jest pole, a później idzie przez środek droga i tam są krzaki. To jest dosyć daleko. I zobaczymy, czy nam do tego miejsca doświetli. Jeśli tak, no to myślę, że spokojnie przebije Wurkosa z poprzedniej recenzji. Także do za chwilę. Jesteśmy już tutaj prawie przy tym naszym krzyżu z poprzedniej recenzji, tam gdzie był Wurkos. Jesteśmy dużo, dużo bliżej. Myślę, że mamy do niego no, z 50 metrów i tak naprawdę oświetlam go teraz, <laughs> mając latarkę na minimum. Ale za to tam dalej są drzewa. Tam tutaj macie trzcinkę i tam dalej są drzewa. Spróbujmy je oświetlić. No. Słuchajcie, drzewa są oddalone, myślę, dalej jak 200 metrów i naprawdę, naprawdę dobrze je widać. Myślę, że i wy to dobrze widzicie. Mniej więcej tak jak widzicie teraz, to tak <laughs> samo ja je widzę. Więc akurat pod tym jednym względem kamera nie zakłamuje. No, daleko oświetla, słuchajcie. Myślę, że łapie spokojnie z 300-350 metrów. Jeszcze sprawdzę dokładnie na mapach geodezyjnych, tak jak poprzednim razem, ale myślę, że gdzieś tak będzie. Zobaczcie, co się dzieje. No w zasadzie oświetlam pół pola lekko.
Widzieliście, jak świeci. Czy ją polecam? Nie wiem, szczerze mówiąc, <laughs> mi to, jak ona działa, jak ona świeci, mi to bardzo pasuje. Dla mnie minusem na pewno będzie to, że nie będę mógł jej przenosić codziennie gdzieś tam w nerce. Tutaj jednak bezkonkurencyjny Wurkos póki co w nereczce ma swoje miejsce i raczej szybko z niej nie wyjdzie. Ale na pewno jest to dobra latarka, żeby ją mieć gdzieś właśnie w plecaku, może w samochodzie. Tylko jednocześnie musicie też pamiętać o tym, że to jest jednak szperacz, więc tutaj akurat jeżeli chodzi o jakiś szeroki kąt świecenia, to niestety nie, co zresztą widzieliście na filmiku z tego, jak ona świeci. Więc jeżeli potrzebujecie latarki, która świeci Wam punktowo, to to będzie, jeżeli chodzi o budżetową opcję, to wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. Także to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego konwoja. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku. Nie zapomnijcie wpaść też na wszystkie social media. Zapraszam Was też oczywiście do sklepu z gadżetami na stronie kamoshop.pl, a my jak zwykle widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!